Narodowe Święto Niepodległości dziś, 107. rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości, to dzień, który gromadzi wszystkich Polaków, nie tylko w kraju, ale również poza jego granicami. Dziś Biuro Wydarzeń Kulturalnych Instytutu Pamięci Narodowej wraz z Kongresem Polaków w Republice Czeskiej wspólnie organizuje koncert w Kościele w Jabłonkowie. Koncert, podczas którego zaprezentujemy nie tylko utwory stricte patriotyczne, ale również takie, które opowiadają o tęsknocie Polaków, którzy podczas zaborów musieli opuścić swoją ojczyznę. Świętujmy gdziekolwiek jesteśmy, czy jesteśmy w Polsce, czy jesteśmy poza jej granicami. Cieszmy się z wolnej i niepodległej Polski.
O Chryste, wysłuchaj. Dźwignij nas, Panie. Spraw, aby ziemia spoiła się zgodą. Pojednaj braci, a zbrataj narody. Nas, wykrwawionych walkami bez końca, nas, utrudzonych tysiąckrotnym znojem, oświeć, o Chryste, niebiańskim swym słońcem.
Narodowe Święto Niepodległości, a tym samym kolejna 107. rocznica odzyskania przez Polskę niepodległości.
Mamy dzisiaj swój wielki dzień. My, Polacy, 60 milionów ludzi. Prawie 40 w kraju, ponad 20 milionów rozsianych na całym świecie.
Choć mi tak niebo ty złocisz i morze Smutno mi, Boże.
Że jednym tylko lekarstwem na męki jest dobrowolne samobójstwo ducha.
O mój rozmarynie, rozwijaj się. O mój rozmarynie, rozwijaj się. Pójdę do dziewczyny, pójdę do jedynej, zapytam się.
Gdzie bursztynowe śnieżą, Bryka jak śnieg biała, gdzie panieńskim rumieńcem dzięcielina pała. We dworze pusto, bo drzwi od ganku zamknięto zaszczepkami i kołkiem zaszczepki przetknięto.
Wracać tam, gdzie byłem już, pod ten balkon pełen w nocy klucz, na uliczki te znajome to.